Siemanko, jestem Danielo Brawl Star i dzisiaj nagrywamy Star Wars. E, to będzie z YouTube'a, ale mam nadzieję, że tak czy siak będzie się wam dobrze patrzyło na to, ale jeszcze przed tym, moi kochani, przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji, dzwoneczka i napiszcie jakiś komentarz. A jak wypełnicie te cztery bardzo proste rzeczy, to będę wam wtedy bardzo wdzięczny, czy jak to się tam mówi. Um, I podam wam serduszko, a my przechodzimy do filmu. Tutaj na sam początek nagrywam to dla mojego kolegi, który nie ma kanału i poprosił mnie, żebym to nagrał, dlatego to teraz nagrywam. No. Nie wiem, dlaczego tak długo.
Ale z drugiej strony dobre rzeczy kupię. To się tak mówi, ale jakby tak no.
Lego Gwiezdne Wojny. Więc kolego, mam nadzieję, że to ci się będzie bardzo fajnie oglądać.
Hello ludziska, tu znowu Ben, witam was wszystkich po raz pierwszy w świecie LEGO Star Wars, LEGO Gwiezdne Wojny, Przebudzenie Mocy. Moi drodzy, premiera premierą. Dziś rozpoczynamy nową serię LEGO, słuchajcie. Były na początku problemy z tą grą.
Więc ja to nagrywam, nie myślcie, tylko ja to nagrywam z YouTube'a i mam nadzieję, że będzie wam się fajnie oglądać ten film.
Spojrzałem na komentarze pod, na Steamie, że ludzie mają problemy, że ciągle jest black screen podczas włączenia menadżera zadań, pojawia się white screen. No były problemy, przed chwilą wyszła aktualizacja i działa, gra działa, słuchajcie. Ja już tutaj sobie wszystko sprawdzę, czy opcje ustawienia sterowania, chyba wszystko mam, J K L, zgadza się, e, efektów, e, obrazu jeszcze sprawdźmy. Jakość tekstur to, to nie, a jeszcze bym chciał jedno sprawdzić, sterowanie, napisy włączone. Dobra, wszystko jest, słuchajcie, nowa gra, więc zaczynamy, nie ma co przedłużać.
Okej.
Gra ponoć jest z polskim dubbingiem, e, na miejscu pust-, <laughs> na miejscu pustym, na miejscu pierwszym, słuchajcie, potwierdzasz zapis, potwierdzam zapisywanie gry, ponoć jest z polskim dubbingiem, tak mi się wydaje, że to nie jest mit. To jest chyba prawda, autozapis będzie teraz korzystać z gry. Aha, czyli e, R dwa D dwa będzie naszym zapisem. Znaczy nie, to nie jest R dwa D dwa, bo ten jest pomarańczowy, R dwa D dwa jest, e, jest niebieski.
Gwiezdne Wojny.
Ale prawa autorskie to będą jaja, słuchajcie. Ta muzyka jest tak ściśle chroniona, dlatego ja będę gadał głupoty podczas tego prologu. Przeczytam wam go może, żeby zagłuszyć tą muzykę. Bitwa o Endor. Prolog Bitwa o Endor. Na długo przed zniknięciem Luke'a Skywalkera i powstaniem najwyższego porządku Imperium przygotowuje się do zniszczenia sojuszu rebelianckiego raz na zawsze. Podczas gdy flota rebeliantów zbliża się do Gwiazdy Śmierci, Luke Skywalker oddał się w ręce sił imperialnych, aby po raz ostatni stawić czoło, czy stawić czoła da Darthowi Vaderowi. Darth Vader. Drużynie uderzeniowej dowodzonej przez Hana Solo udaje się tymczasem dostać do imperialnego generatora osłon na Endorze. Siły rebeliantów zmierzają jednak prosto w pułapkę. Ale będą jaja, słuchajcie, ale będą jaja. Ta gra to ponoć jest zlepek, słuchajcie, tutaj kot mi jeszcze przeszkadza.
Przepraszam.
Bo
Zatrzymam na chwilę, bo była reklama, ale teraz wracamy.
przeszkadza, wiecie, ona mi siedzi pod biurkiem i drapie mi w, pu w pufę, wiecie? I słuchawki mi jeszcze teraz ma, ma mały, mały kot drapie. Ona jest taka nieznośna. Zostaw te słuchawki. Idź stąd. Poszła stąd. Dobra, czyli co? Szykuję się pewnie na animation, która będzie z polskim dubbingiem. A to nasza gwiazda śmierci, słuchajcie. Już chyba po zniszczeniu, nie? To jest taka nie do końca. Albo nie po zniszczeniu, albo ją budują, nie wiem. Nie pamiętam, jak to było.
Witaj, młody Skywalker.
A faktycznie jest po polsku.
Z przyjemnością dokończę twoje szkolenie. Z czasem będziesz mnie nazywał mistrzem. Ogromnie się mylisz. Nie wciągniesz mnie w to jak mojego ojca.
Twój opór jest bezcelowy, mój synu.
No więc ym, następna część będzie w przyszłości. Już nagram następny film, a teraz się żegnamy, bo idę e, do fryzjera, więc przepraszam was.
Twoi przyjaciele wchodzą prosto w pułapkę, jak i cała ta rebeliancka flota.
Nagram kolejną połówkę, jak już dojdę do domu. Na razie.
Tak swoją drogą.